Amen ad maiorem Dei Gloriam. To kolejny odcinek naszego cyklu Ignacjańskiej Cinquecento, który jest związany z jubileuszowym rokiem ignacjańskim, który przeżywamy w Kościele katolickim na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ten rok jubileuszowy nie tylko ma na celu przypomnienie, że był wielki święty Ignacy Loyola i zaproszenie, by poznawać jego życiorys, ale przede wszystkim, by odkrywać tą wielką jego duchową spuściznę, którą nazywamy duchowością ignacjańską. Dla wielu jest to powrót do źródeł, dla wielu może też będzie to okazją, by rozpocząć świadome życie duchowe. Już w naszych odcinkach mówiliśmy, kim jest święty Ignacy Loyola, co to jest duchowość ignacjańska, czym są ćwiczenia duchowe, jaki styl modlitwy proponuje święty Ignacy. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów o narzędziu, o duchowym narzędziu, bezcennym duchowym narzędziu, jakim jest rozeznawanie duchów. Rozeznawanie duchów. Czym to jest? W ćwiczeniach duchowych święty Ignacy umieszcza reguły, zasady rozeznawania duchów. Samo słowo rozeznawanie najpierw zdefiniujmy. Chodzi o rozróżnianie jednych idei, rzeczy, odczuć, poruszeń od innych, ze względu na ich właściwości. Duchów, czyli dotykamy pewnej rzeczywistości duchowej. Chodzi o mój rozwój wiary, o nasz postęp na drodze ku Panu Bogu. Mówimy o pewnym procesie duchowym. Ten proces duchowy wymaga, o tym mówiliśmy, omawiając sposoby, styl modlitwy ignacjańskiej, wymaga pewnej umiejętności myślnej modlitwy. To jest bardzo ważna funkcja, która nam pomaga w rozeznawaniu duchów. Wymaga też cierpliwości. Wymaga ten proces życzliwości do siebie samego, by rozpoznawać poruszenia serca, te, które pochodzą od Boga i te, które od Boga nie pochodzą, by jedne przyjmować, rozwijać, aby inne odrzucać.
Rozeznawanie duchów, w ogóle słowo rozeznawanie jest znane w wielu formach duchowości, ale chciałbym od razu powiedzieć, że rozeznawanie duchów to nie jest rozeznawanie znaków czasów, czy na przykład rozeznawanie zjawisk charyzmatycznych, czy to nie jest rozeznawanie wspólnotowe, czy to nie jest rozeznawanie własnego powołania, czy rozpoznawania woli Bożej w swoim życiu. Rozeznawanie duchów to y, narzędzie, które jest jakimś owocem mądrości świętego Ignacego Loyoli. To owoc osobistego jego duchowego doświadczenia. Możemy dać kilka takich momentów w jego życiu, które wpłynęły, gdzie Ignacy osiągnął tę mądrość. To przede wszystkim Loyola, czas tej trudnej rekonwalescencji, jaką na zamku rodzinnym przeżywał po pamiętnym dwudziestego maja tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku, gdy w Pampelunie odniósł poważne rany. To początek jego duchowej przygody. Pamiętajmy, dwudziestego maja tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego to był poniedziałek. Drugim ważnym, milowym krokiem tego doświadczenia duchowego Ignacego, którym się dzieli z nami także w regułach o rozeznawaniu duchów, jest Manresa. Ta symboliczna już grota nad potokiem Cardoner, gdzie Ignacy poznaje swoje duchowe poruszenia. Czy na przykład wielkim skarbem, który zostawił nam Ignacy, jest dziennik duchowy, gdzie opisuje swoje mistyczne doświadczenia. Aż wreszcie to owoc doświadczeń, jaki Ignacy zdobywa, podejmując się kierownictwa, towarzyszenia czy prowadzenia duchowego innych osób. W ćwiczeniach duchowych mamy zestaw dwóch reguł o rozeznawaniu duchów. Reguły, zasady, Ignacy nazywa to pierwszego tygodnia, czy odpowiednie do doświadczenia pierwszego tygodnia. Tych reguł, zasad mamy czternaście i reguły, zasady odpowiednie dla drugiego tygodnia ćwiczeń duchowych, ich jest osiem. Ignacy je nazywa dla większego rozeznawania duchów. Zobaczmy od razu, te, te dwa zestawy pokazują nam znowu tę mądrość Ignacego. Ignacy umie rozróżnić poziomy rozwoju życia duchowego.
Dla jednych ma pewne podpowiedzi i wskazówki, a dla innych inne podpowiedzi i wskazówki. On nie ma rozwiązań uniwersalnych dla każdego, ale umie podpowiedzieć w zależności od sytuacji, poziomu duchowego, stanu, w jakim konkretny człowiek się znajduje. Nazywamy to może innymi słowy pedagogika ignacjańska. Dzisiaj nie omówimy tych reguł, nawet ich nie przeczytamy. Chodzi mi o ogólne wprowadzenie w tych filmikach, bo przez dziesięć czy piętnaście minut nie jesteśmy w stanie zrobić systematycznego wykładu na temat konkretnych aspektów duchowości ignacjańskiej. Chcę tylko przybliżyć, może inaczej, rozbudzić waszą ciekawość. Mogę bardziej świadomie przeżywać moje życie duchowe. I o to chodzi, żeby zapragnąć bardziej świadomie przeżywać swoje życie duchowe. Ale krótko opowiem o tych regułach, zasadach, które Ignacy mówi są pomocne dla przeżycia pierwszego tygodnia ćwiczeń. Ignacy właśnie opisuje różne stany i poziomy życia duchowego. Mówi o regułach, gdy ktoś odchodzi od Boga. Inne reguły stosuje, gdy ktoś zmierza ku Panu Bogu. Opisuje takie doświadczenie dalej idąc, doświadczenie duchowe, które nazywa strapieniem, czy przygnębieniem, byśmy mogli powiedzieć. Mówi, czym to jest, skąd ono się pochodzi i jak to duchowe przeżycie, ten duchowy stan dobrze i owocnie przeżyć. Potem mówi o pocieszeniu, czy podniesieniu na duchu. Znowu mówi, skąd ono się rodzi i jak dobrze ten stan duchowy przeżyć. I wreszcie mówi reguły, zasady o podstępach nieprzyjaciela. Jak nieprzyjaciel chce, stara się zaszkodzić nam duchowo. Ignacy tu używa trzy metafory. Zaraz zobaczymy w tych trzech metaforach, że one są, <laughs> wypływają z doświadczenia życiowego świętego Ignacego, a może bardziej tego Ignacego sprzed nawrócenia, jeszcze sprzed Pampeluny. Pierwsza metafora, którą używa Ignacy, to metafora kobiety. No właśnie, ja sam mam z tym problem dzisiaj, czy w ogóle używać takiego języka. Niektórzy komentatorzy mówią, nie mówmy, że to jest metafora kobiety, ale od razu powiedzmy przewrotnej kobiety, bo nie wszystkie kobiety w ten sposób działają. Chodzi o bardzo oczywistą może dla nas regułę, zasadę, że nieprzyjaciel jest słaby, gdy spotyka się z mocą, ale jest mocny, gdy trafia na naszą słabość.
No właśnie, w tym czasie naszym dwudziestego pierwszego wieku ta metafora kobiety, czy przewrotnej kobiety, no jest dla wielu nie do zaakceptowania ta nazwa, a więc może użyjmy zupełnie innej nazwy i będzie bardziej zrozumiałe. Może chodzi o na przykład metaforę rozpuszczonych dzieci. Mogę wobec nich stano- stosować stanowczość, a mogę pobłażliwość. I dobrze wiemy, kto miał dzieci rozpuszczone, czy sam takim dzieckiem był, jak dziecko reaguje na stanowczość, a jak reaguje na pobłażliwość. Druga metafora, którą używa święty Ignacy w tych regułach przydatnych dla pierwszego tygodnia ćwiczeń duchowych, mówi o uwodzicielu, czy inaczej może fałszywym kochanku. Reguła bardzo prosta: pozostać w ukryciu i być nieujawnionym. I wreszcie trzecia metafora to wódz na wojnie, a więc chodzi o to, by wzmacniać nasze słabe punkty, strefy życia duchowego. Reguły, zasady rozeznawania duchów. Język, kto się spotkał już z książką Ćwiczenia duchowe i próbował je przeczytać, język świętego Ignacego jest językiem ciężkim, skomplikowanym, ma bardzo trudny styl Ignacy. Dlatego dla osób chętnych proponuję, aby sięgnąć po dobre opracowania, podręczniki, które naprawdę mogą pomóc w świadomym przeżywaniu naszego życia duchowego. Proponuję książki, które mówią troszkę niestandardowym językiem. Chodzi mi o ojca Timothy Gallaghera, oblata Maryi Dziewicy. Jest to Amerykanin, to nie jest jezuita. Naprawdę o tych regułach rozeznawania duchów pisze w sposób bardzo przystępny, a jego książka bardzo profesjonalna, ale czyta się ją dobrze, jest przyjazny język, jest wypełniona przykładami konkretnych osób, które przechodziły ćwiczenia duchowe, rekolekcjonistów, którzy rzeczywiście podzielili się swoimi obserwacjami, a które te świadectwa bardzo pomagają zrozumieć reguły świętego Ignacego. Chodzi mi o dwie książki, mianowicie Rozeznawanie duchów. Święty Ignacy uczy, jak świadomie kroczyć przez życie. Chodzi tu o te zasady przydatne dla pierwszego tygodnia ćwiczeń duchowych. I druga książka to Pocieszenie duchowe. Święty Ignacy uczy, jak lepiej rozeznawać duchy. Domyślamy się, że chodzi o te osiem zasad z drugiego tygodnia. Szczegóły tych książek i namiary, gdzie je można kupić, znajdziecie w opisie tego filmu.
Tyle dzisiaj o regułach, zasadach rozeznawania duchów. Przypominam o subskrypcji. Można te filmiki udostępniać innym, którzy może szukają jakiejś duchowej strawy i podpowiedzi, jak rozpocząć świadome życie duchowe. Subskrypcja to oczywiście jest też dzwoneczek, tam trzeba kliknąć i wtedy dostaniemy powiadomienia. Przypominam o podsekcji, którą nazywałem, nazwałem P I O, czyli pytania i odpowiedzi. Wiele rzeczy znajdziecie też w opisie filmu, jak można do mnie znaleźć kontakt i te pytania podesłać. Amen. Ad maiorem Dei gloriam.